Siemaneczko, cześć, z tej strony Jaro, witajcie w poniedziałek, 8 września, jest po 11. Idę teraz zrobić nogi, <laughs> haha! Lecę sobie właśnie na trening. W tym tygodniu zaczynam od dniu nóg, potem będę sobie lecieć już tylko z górą do końca tygodnia, czyli to, co Men's Physique lubi najbardziej. <laughs> No, także pomykam sobie. Słuchajcie, dzisiaj wam powiem o osobie, sportowcu, który nazywa się Rafał Kocur. Ma on kanał na YouTube o nazwie KETOKOCUR. Gość jest 10 lat już niespełna na diecie ketogenicznej. I co? 2 tygodnie temu wygrał zawody kulturystyczne WNBF Polska w kategorii Classic Physique, a w kategorii Men's Physique, czyli mojej ulubionej, był na 6. miejscu. Bardzo dobrze się stało. Niesamowicie bardzo dobrze się stało do naszego środowiska, dla nas wszystkich, że gość to wygrał. W końcu utarł nosa, zatkał twarze osobom, które ciągle, ciągle powtarzają to samo, że na ketozie, że bez węglowodanów nie da się być dobrym sportowcem. Wystartować może każdy, wiadomo, ale gość wygrał, rozumiecie to? Gość wygrał. Także jest to coś niesamowitego. Nagrywam ten materiał całkowicie na spontanie. Powiem wam generalnie, jak to wyglądało od strony oceny przeze mnie jego sylwetki. Dobra, dochodzę już powoli do siłowni, także kończę. Dobra, zrobiłem to, udało się, kurczę. <laughs> Słuchajcie, dzisiaj 39 dzień mojego minikata. 39 z 42, czyli do końca zostały mi dokładnie 4 dni. Łącznie z dzisiejszym. To był ostatni trening nóg na tym minikacie. Później zostaną mi jeszcze 2 treningi góry. No nie powiem, kurczę, jest już grubo. Za długo to trwa. Czuć już ten deficyt spory, wdaje mi się we znaki, ale zaplanowałem sobie i zrobię to. Nie ma bata, po prostu ukończę to. A od piątku wchodzę na swoją zerówkę 4000 kalorii, 4250. Chyba zacznę od 4, bo może delikatna adaptacja nastąpić.
W piątek też zapraszam Was na podsumowanie tego minikata na mój kanał. Także zobaczycie, ile udało mi się w pasie na wysokości pępka zredukować. A zmiana jest naprawdę kolosalna. Warto było, jeszcze nie skończyłem, ale już mówię, że warto było się przygotować na kolejną fajną masę, gdzie muszę poprawić swoje tyły barków i boki, żeby móc w końcu zaprezentować sylwetkę Men's Physique. Ale dobra, lecimy z kocurem. Dobra, Rafał, przede wszystkim gratuluję Ci tego zwycięstwa. Gratuluję Ci zdobycia karty Pro. Muszę Ci powiedzieć, że jestem tutaj, w tym miejscu, w którym jestem, tylko dzięki Tobie. To Ty utwierdziłeś mnie w tych wszystkich low carbach. Pewnie dzięki Tobie też założyłem ten kanał. Dzięki temu już trwam w tym prawie 5 lat, jeśli chodzi o low carb. Także naprawdę szacuneczek, dziękuję Ci bardzo. Ale przejdźmy może do oceny sylwetki. Zacznę może od końca. Nie od samej sylwetki, ale od tego, w jaki sposób ją zaprezentowałeś. No powiem Ci szczerze, że jest wiele osób, które ma super sylwetkę, ale nie umie tego pokazać. Nie wiem, czy po prostu wyszło Ci to tak super, czy poświęciłeś na to dużo czasu, a stawiam na to drugie. Zaprezentowałeś się super. Wszystkie pozy naprawdę, no gites, nie ma się do czego przyczepić. Poruszanie się na scenie i swoboda rewelacyjna. Także widzę, że dałeś sobie czas na przygotowania pod tym kątem i opłaciło się to. Zaprezentowałeś wszystkie swoje najlepsze rzeczy w tak krótkim czasie. A konkurencję miałeś sporą. Nie tak jak inni mówią, że wygrałeś dlatego, że konkurencji nie miałeś. Gdzie są ci ludzie, co tak mówią? Nie ma ich w ogóle. Dobra, małe cięcie. No już jestem z powrotem. No słuchajcie, a propos podsumowania sylwetki, to ja robiłem małe cięcie, ale ty zrobiłeś duże cięcie. To, co rzuca się na pierwszy rzut oka, to oczywiście mega docięcie. Ja nie wiem, jak ty to zrobiłeś naturalnie, że wytrzymałeś to i utrzymałeś tak świetną sylwetkę. Wiadomo, na dobrym jedzeniu jest to zrobione, także mięsień musiał pozostać pomimo tego, że to już naprawdę jest skrajne. Trening też oczywiście zrobił swoje. Także naprawdę, naprawdę szacun. Co do wizualnego kształtu sylwetki, jest ona bardzo estetyczna, muszę Ci powiedzieć. Ja nie jestem sędzią, ale nie widzę słabych punktów. Ona jest po prostu symetryczna. Symetryczna z każdej strony. Jak dół do góry, tak tył do przodu. Ja mam, powiem Wam szczerze, bzika na tym punkcie i zawsze Sprawdzam tył z przodem, górę z dołem i tak dalej. Ja po prostu mam na tym punkcie trochę schiza, dlatego zwróciłem szczególną na tą uwagę. No i kurczę, wszystko to pasuje do siebie. Słuchaj, planujesz tutaj jeszcze starty w listopadzie. Nie wiem, czy to wytrzymasz. Życzę ci, żebyś to wytrzymał jako natural, żeby czasem świnia się w tobie nie obudziła i nie zacząłeś się objadać. Leptyna będzie leżeć totalnie, grelina będzie szczytować. Także kurczę, no życzę ci jak najlepiej. Dobra, ja kończę ten swój krótki wywód. Na koniec jeszcze raz ci gratuluję, a tutaj zamieszczam kilka fajnych rolek z twojego kanału, gdzie prezentujesz swoją startową formę. Pamiętajcie, nie dajcie sobie wmówić, że bez węglowodanów nie da się startować w zawodach kulturystycznych. Dobra, skończ już tutaj gazować. Trzymajcie się.
Rafale, jeszcze jedna niezwykle ważna rzecz dla ciebie. Co się dzieje naprawdę?
No, to jest.
Trzymaj!